Zdarzyła mi się ostatnio taka sytuacja. Zajmowałem się podsumowaniem ostatnich trzech miesięcy projektu w formie prezentacji. Siadam, tworzę, już po chwili zdałem sobie sprawę, że opatrzonymi szablonami uwagi nie przykuję. A chcę, by kluczowe wnioski z naszej współpracy były zapamiętane w kilku punktach. Właśnie tu wchodzi sztuczna inteligencja. Zamiast siedzieć godzinami nad tworzeniem slajdów, za pomocą jednego narzędzia w kilka minut dostałem przejrzystą i profesjonalnie wyglądającą infografikę. Brzmi ciekawie? To narzędzie to Napkin A I. Tam, gdzie ściana tekstu nuży i szybko ucieka z pamięci, prosta grafika lub infografika zatrzymuje wzrok, ułatwia zrozumienie i zostaje w głowie na długo. I serio, działa to bardzo prosto. Bierzesz zwykły tekst i w kilka sekund Napkin A I zmienia go w diagram, infografikę, wizualnie ładne podsumowanie. Pokażę Ci, jak to działa. Przechodzę na stronę Napkin A I. Loguję się, używając przycisku Get Napkin for Free. Klikam go i zaczynam działać. Z Napkin A I możemy pracować na dwa sposoby. Wklejając własny tekst z maila, czata G P T czy z własnych notatek, skądkolwiek. A druga opcja to generowanie treści przez wbudowanego asystenta A I. I ja skorzystam z tej opcji. Ostatnio na spotkaniu mojej grupy medytacyjnej rozmawialiśmy o tym, jak trudno jest zapamiętać pięć podstawowych zasad uważności. I to świetnie nadaje się jako przykład. Wpisuję prompt pięć najważniejszych zasad uważności, klikam Enter i zaczyna się generowanie treści. Na naszych oczach pojawia się artykuł akapit po akapicie. Mamy już cały tekst, mogę go edytować. Przykładowo usunę to jedno zdanie. Ok, i czas wygenerować infografikę. Więc zaznaczam tekst, klikam charakterystyczny przycisk z piorunem, A I zaczyna analizować tekst. I teraz wybieram kompozycję mojej infografiki. Napkin ma do wyboru naprawdę pokaźną bibliotekę układów. Od prostych i minimalistycznych po bardziej wymyślne i rozbudowane. Ta podoba mi się najbardziej. Mogę jeszcze doprecyzować styl. I to wszystko. Moje podsumowanie w formie grafiki jest już gotowe. Jeżeli chcę, mogę je jeszcze bardziej spersonalizować, zmieniając czcionkę, kolor tła, ikonę. Każdy element jest edytowalny. Napkin A I udostępnia własny zestaw unikalnych ikon, które możesz swobodnie wplatać w swoje projekty. I działa to naprawdę dobrze. Dla przykładu usunę ikonę z samego środka i zastąpię ją czymś innym. Klikam na lupę z piorunkiem, wpisuję to, czego szukam i umieszczam na grafice. Ikona również jest edytowalna. Mogę zmienić grubość linii, styl albo kolor.
I gotowe. Jak podoba Ci się efekt? I to wszystko zaledwie w kilka kliknięć. Wyobrażasz sobie, ile to może czasu zaoszczędzić? Teraz pobiorę tę infografikę. Klikam na przycisk Eksportuj w górnym rogu. Wybieram format. Do wyboru jest kilka tych najpopularniejszych. Ja pobieram w wersji P D F. I tak nam się to prezentuje. Wygenerowaną i pobraną grafikę mogę teraz użyć gdzie chcę. W dokumencie, w prezentacji, w filmie na YouTube. A Tobie gdzie to się przyda? Podziel się w komentarzach. Jeśli chcesz, możesz zaprosić znajomych do pracy nad projektem. Na górze, po prawej stronie, klikam przycisk Share. Wyskakuje okno dialogowe, w którym mogę podać adres e-mail i wybrać uprawnienia użytkownika. I teraz Twój znajomy może współtworzyć razem z Tobą, a także zostawiać komentarze. Po lewej stronie masz przycisk Library. To tutaj zarządzasz projektami. Możesz wrócić do starszych wersji, usunąć już niepotrzebne lub szybko pobrać cały projekt. Tekst i wszystkie wygenerowane grafiki w jego obszarze. W porządku. Przejdźmy do konkretów, czyli ile to wszystko kosztuje. Bo niezależnie od możliwości, to cena zwykle decyduje, czy narzędzie z nami zostanie. W darmowym planie dostaniesz pięćset kredytów, które odnawiają się raz na tydzień. Jedna rzecz, która naprawdę mi się podoba, to to, że sam agent A I, czyli generowanie i edytowanie tekstu, nie pobiera żadnych tokenów. Są one używane dopiero, gdy generujesz wizualizację. Koszt zależy od długości tekstu, około jednego kredytu na każde słowo, z którego tworzona jest wizualizacja. Bo Napkin A I tłumaczy tekst polski na angielski i na tej podstawie pobiera tokeny. W praktyce wychodzą mi jakieś cztery grafiki tygodniowo. Dla mnie to w zupełności wystarczy, ale jeśli chcesz więcej lub chcesz pozbyć się znaku wodnego, to trzeba sięgnąć po plan plus za dziewięć dolarów miesięcznie. Jak to wygląda od strony prawnej, czyli w jakich kontekstach dozwolone jest użycie wygenerowanych materiałów? Czy możesz używać w pracy? Możesz. Czy możesz sprzedawać produkty z grafiką? Tak. Czy możesz sprzedawać ikony Napkin A I jako swoje? Absolutnie nie. Podsumowując, użytkownik zachowuje prawa własności do stworzonych przez siebie treści. Okej, to już wszystko. Pamiętaj, żeby zasubskrybować i zostawić łapkę w górę. Daj znać w komentarzu, czy chcesz dowiedzieć się więcej o tego typu narzędziach. Do zobaczenia.